Carly poznajemy już w pierwszym odcinku, jak ma przejebane. Dlaczego? Bo rozwiesiła ulotki, na których do ciała nosorożca przywiesiła głowę Briggs, czyli tej nauczycielki. Zapamiętajcie ją, bo ona często będzie się pojawiać.
Kleiłaś moją głowę do ciała nosorożca.
No ja...
Nosorożca? O nie, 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 zrobiła z pani hipopotama.
Nie, nie, to nosorożec. Hipopotam ma grubsze uda i szerszy pysk.
Jakie to ma znaczenie?
Briggs postanawia, że wezwie ojca Carly. Ale nie może, ponieważ ten służy w wojsku i jest na misji w Europie. Potem zdecyduje się wezwać innego opiekuna prawnego, którym jest Spencer. Swoją drogą Briggs decyduje się wyśmiać Spencera i decyduje się dać Carly karę, na której będzie przesłuchiwać uczniów. Do szkolnego Mam Talent. Poznajemy moją ulubioną postać Sam.
A co mnie przepraszasz? Za nazwanie cię agresywną.
Jak się okazuje, to Carly była niewinna, ponieważ to Sam rozwiesiła ulotki, a Carly wzięła na nią karę. Dlaczego?
Teraz byłam zawieszona w tym semestrze. Teraz wyrzuciliby mnie ze szkoły.
W końcu poznajemy największego simpa Freddiego.
Padło ci!
Już to omówiliśmy. Możemy być kumplami, ale skończ z tym bujaniem się.
And you're a nice guy. But you're fat. And you're fucking gay.
Nie.
Poznajemy pierwszych uczestników przesłuchań.
Mów, mów! Gdzie ona poszła? Skąd mam wiedzieć? Mów, kiedy ona wróci? Skąd mam wiedzieć?
Co ty na to?
Skąd mam wiedzieć?
Ty nie wiedzieć?
Jedne lepsze od drugich.
Brzuch boli od pizzy! <laughs>
Krótka przerwa na obrażanie Briggs.
Wypycha sobie stanik rożkami do lodów.
Na pewno. Jeszcze kiedyś komuś oko wydłubię.
No i oczywiście nie zabrakło także fana polskiego rapu. Okazuje się, że Freddy zamiast wrzucić przesłuchanie do neta, żeby to zobaczyła Briggs, wrzuca, jak Sam i Carly obrażają Briggs. Jak się okazuje, widzi to aż 25 tysięcy osób. Briggs nie dopuszcza żadnego uczestnika, który podobał się Carly i Sam, więc Carly wpada na pomysł na założenie programu internetowego, w którym będą pokazywać to, co nie podoba się dorosłym, będą mówić to, na co mają ochotę. Ciekawe. Widzimy tu chociażby gościa, który mówi w spak, który tryska mlekiem z oczu. Ciekawe. I panią, która skacze grając na flecie. Na trąbce. Trąbie. Cały odcinek kończy się imprezą i rozdaniem autografów. W drugim odcinku poznajemy największego nemezis ekipy, czyli Luberta oraz jego brodawkę.
Z balonikiem?
Mamusiu, ten mojego syna! Proszę coś zrobić!
Jesteśmy świadkiem lepszego pranka niż wszystkie brzozy TV łącznie, dosłownie.
Kol główny.
Sam narzeka, że mimo iż robią coraz lepszy program, mają tyle samo widzów. Więc zdecydują się podzielić na dwie grupy, Carly i Sam oraz Freddy i Spencer. Czyj pomysł przyciągnie więcej widzów do obejrzenia iCarly, ten wygrywa, a przegrany będzie musiał dotknąć brodawki Luberta. Carly i Sam wpadają na pomysł, aby zrobić plakat i pokazać go w telewizji. Pomysł jednak nie wychodzi, ponieważ pogoda psuje plakat, który cały moknie. Potem widzimy, jak jakiś chiński ziomek próbuje wypić spaghetti. Po co? On sam nie wie.
To wszystko do miksera.
Proszę bardzo.
No ale udaje mu się nie zżygać i co ciekawe nawet mu smakuje. Wziął całą szklankę. Spencer i Freddy wpadają na pomysł, aby wywiesić duży billboard na autostradzie. Z napisem oglądajcie iCarly.com albo wchodźcie na iCarly.com. Jednak coś nie wychodzi, bo billboard oślepia kierowców i powoduje wielki karambol.
To już dwóch kierowców! Trzech kierowców! Wielu kierowców!
A jak próbuje go wyłączyć, to zostaje napis tylko sikaj na Karla. Kto by pomyślał, że Dan Schneider już w drugim odcinku przemyci taki fetysz jak pissing.
O co ci, synu, chodziło? Po co kazałeś ludziom sikać na Karla?
To była okropna pomyłka, panie Karl.
Odcinek kończy się tym, że idą na wegańską pizzę. Trzeci odcinek jest już dużo lepszy od dwóch poprzednich. Głównie dlatego, że w końcu pojawia się Gibi.
Dyktando?
Cicho, Gibi!
Briggs zaczyna mówić o tym, że młodzi już nie rozumieją sztuki i zaczyna mówić o swoich szkockich korzeniach. W dodatku zaprasza do szkoły rodowitego Szkota, aby zatańczył. Jako że taniec tego Szkota jest chujowy i nudny, decydują się poprosić w programie o taniec widzów, o wysłanie wideo z tańcem. Decydują się poprosić, aby to widzowie wysłali wideo z tańcem.
Go i ładujcie od razu na iCarly.com.
Jeśli wasz taniec będzie ultra odjazdowy, to może go tu pokażę.
Lub ultra obciachowy.
Okazuje się, że dostali aż 3000 filmów z tańcem.
Jak mamy obejrzeć tyle filmów przed następnym odcinkiem?
Będziemy oglądać 500 co wieczór.
Robisz mojej szafce.
To moja szafka.
Nie. Ta jest twoja.
No tak. Kigibi.
Po obejrzeniu prawie 480 filmów zasypiają. Mają bardzo dziwne sny, trochę takie, jakie macie w gorączce, chociaż te są dużo gorsze. Pierwszy sen niestety zahacza bardzo o High School Musical. Na początku myślałem, że mają go wszyscy, ale okazuje się, że ma go tylko Sam, która się budzi z niego, aby potem znowu pójść spać i mieć znowu kolejny sen. Chociaż ten sen jest dużo gorszy, szczerze to nawet nie wiem, co powiedzieć.
I tej szkoło jest
Na szczęście tą męczarnię przerywa Gibi, który myli koszmary.
Spóźniłem się. Zjeżdżaj stąd, Gibi, to mój koszmar.
Potem jesteśmy świadkami Evil Arku Freddy'ego, który brutalnie znęca się nad chłopakiem, której... Dlaczego? Bo jego filmik z tańcem podobał się Carly sam. I dupa go piecze.
Nie mam pojęcia, co się tu dzieje.
Sen Carly sobie pominiemy i przejdziemy od razu do snu Spencera, czyli Dan Schneider pokazuje nam pierwszego femboya. Odcinek kończy się po prostu tym snem. Que tengas un buen día, amigo.